Witajcie kochani, jest dzisiaj sobota, piękna pogoda za oknem, słoneczko świeci, no chyba jest dwadzieścia stopni. Ja odpisując na komentarze, zauważyłam komentarz, w którym dziewczyna napisała, żebym zrobiła odcinek z moimi zakupami z lumpeksu. Więc błysnęła myśl, ubrałam się, namówiłam córkę, bo drugi rower jest to córki rower, ten jest mój rower i jedziemy na zakupy do lumpeksu. Kochani, ja szczęśliwie dojechałam z córką, jestem cała, nikogo nie potrąciłam. Córka zapina rowery, na reklamie pisze nowy towar, więc na zakupy. Córka przypina rowery, żeby nam, żebyśmy miały czym wrócić do domu. <laughs> Wróciłam z zakupów w lumpeksie. Jak wiecie, w lumpeksie raz się ma szczęście, a innym razem nie. Dziś szczęście miała moja córka. Ma większą reklamówkę niż ja, co się rzadko zdarza. Więc wyciągam. O, i się trafiło, że to moje zakupy. Ale pójdzie szybko, bo ja mam tylko trzy rzeczy. Więc wyciągam. To jest spódniczka na gumce, bardzo fajna, z falbankami, zwierzęcym akcentem. Ale to jest spódniczka na wagę. Parę rzeczy z córką kupiliśmy na wagę. I za grosze to było, bo chyba pięć złotych za chyba cztery albo trzy rzeczy. Kolejna spódniczka. Kwiaty, co wiecie, w tym, w tym sezonie są bardzo modne. Na czarnym tle. I ta spódniczka kosztowała czternaście złotych. No i moja perełka, bo mi się bardzo, bardzo spodobała, jest taka, jednym słowem, jest taka kochana. Nawet ma serduszka. Jest leciutka, jest czarna, tylko będę musiała pod nią uszyć sobie haleczkę, bo jest przezroczysta, jak widzicie. Ale fajne ma pliski, falbaneczki, bardzo fajnie ją zestawię. No ona była trochę droższa, bo była za osiemnaście złotych, ale uważam, że warta tych pieniędzy. O, a w tej spódniczce na pewno w poniedziałek przyjdę do pracy. Teraz wyciągam zakupy mojej córki. I to jest większa reklamówka. Zaczynam, widzę, że wychodzi mi koszula w kratkę. Jak widać, chyba lubimy w koszulę w kratkę, bo ja dzisiaj jestem w kratkę, córka dzisiaj jest w kratkę i kupiła sobie koszulę w kratkę. Bardzo fajny materiał, taki jeansowy, z żółtym takim akcentem, bardzo fajna, za piętnaście złotych. Następnie letnia koszulka z takim fajnym, wesołym nadrukiem w ananasy. I to była koszulka na wagę.
Długa sukienka, paski, biało-niebieska. Fajna u góry jest taka dopasowana, z takim rozporkiem dużym, fajna na plażę, w zestawieniu z kurteczką jeansową, z trampeczkami. Na dzień taki letni bardzo przyda się w takim użytku codziennym. Następna letnia koszulka z taką łezką z tyłu. O, i to było też na wagę, bo nie widzę ceny. Tak, to też było na wagę. Letnia koszulka z taką łezką z tyłu za dziewięć złotych. Takie elementy są tu etno, trochę, trochę i kwiatków. Bardzo fajna. Wesolutka, fajnie w niej wygląda. No i teraz akcent zwierzęcy. Jest to koszulka z szyfonu za dziesięć złotych. No i kolejna koszulka letnia z takim wesołym nadrukiem. Szara, bardzo fajnie, wesoło. Jak ją brała, to taki weso-, wesoło w niej wyglądała. To jest koszulka numer jeden, pierwszy zakup mojej córki. Tak prezentuje się ubrana.
A tak prezentuje się moja mama w czarnej sukience.
Letnia koszulka numer dwa z frytkami. Na opisie powiedziałam, że jest wesolutka, czy nie jest wesolutka? Przyznajcie. W tle stoję ja, już w spódniczce w kwiaty. A tak prezentuje się koszulka w panterkę z szyfonu. Letnia spódniczka. To jest mój ostatni zakup z falbankami. Ja lubię łączyć sweterki z taką spódniczką. Na gumce jest bardzo fajna. Córka to miała szczęście. To jest kolejny zakup. Bluzeczka jest super, bo plecy, nawet widać jej tatuaż, co chyba jest bardzo z tego zadowolona.
Koszula w kratkę. Jak córka ubierała, to zachwycała się, bo mówiła, że jest fajna, jest gruba, więc będzie z niej zadowolona i na pewno w niej będzie chodzić. Sukienka z dzianiny z rozporkiem na boku, w paseczki błękitno-białe. To są nasze zakupy. Ja Wam życzę powodzenia w lumpeksowych zakupach. Jak Wam się podobały nasze zakupy, to łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Do następnego filmiku. Pozdrawiam, cześć, pa!